Małżonką oraz wielu wybitnych rodaków. Dla mieszkańców powiatu będzińskiego są wyjątkowym momentem radości i współczucia po stracie doskonałego polityka, ciepłego człowieka, przyjaciela powiatu będzińskiego do ostatka zatroskanego o jego sukcesy i należne miejsce na mapie Polski, pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Grzegorza Dolniaka. Uczcijmy minutą ciszy pamięć wszystkich tych, którzy stracili życie w Katyniu oraz w katastrofie samolotu prezydenckiego pod Smoleńskiem. Dziękuję bardzo. Na zaproszenie na dzisiejszą uroczystość rocznicową odpowiedziało wielu znamienitych postaci życia politycznego i społecznego naszego regionu. Są wśród nas pan Adam Matuszewicz, pierwszy wicewojewoda śląski, pan Jan Strzelecki, ostatni żyjący żołnierz 23. Pułku Artylerii Lekkiej. Witam ponadto poczty sztandarowe szkół ponadgimnazjalnych z terenu powiatu będzińskiego, przedstawicieli administracji państwowej i samorządowej, włodarzy miast i gmin powiatu będzińskiego, przedstawicieli jednostek Państwowej Straży Pożarnej oraz Komendy Powiatowej Policji, przedstawicieli szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych powiatu będzińskiego, kombatantów, duchowieństwo oraz wszystkich szanownych gości, którzy z potrzeby serca są dzisiaj obecni na tej podniosłej uroczystości. Proszę o zabranie głosu pana wicewojewodę Adama Matuszewicza.
Panie starosto, panie prezydencie, szanowni mieszkańcy Będzina i powiatu będzińskiego. Zbrodnia katyńska to wymordowanie w 1940 roku blisko 22 tysięcy obywateli Polski, oficerów Wojska Polskiego i Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Policji Województwa Śląskiego, Straży Granicznej i Straży Więziennej z obozów w Kozielsku, Ostaszkowie i Starobielsku oraz więźniów trzymanych w licznych więzieniach NKWD od Tarnopola, Stanisławowa, Lwowa, Drohobycza aż po Grodno, Wilejkę, Berezwecz i Mińsk.
Zbrodnia katyńska to bezprzykładny w dziejach cywilizowanego świata mord, jakiego dopuszczono się na wziętych do niewoli bezbronnych i niewinnych obywatelach Polski, którzy byli wyselekcjonowaną elitą narodu polskiego. Katyń jest przykładem zła, nienawiści i zemsty, ale także jest godnym najwyższej czci i szacunku symbolem męczeństwa Polaków. 70. rocznicę zbrodni katyńskiej przyszło nam obchodzić w chwili największej w historii współczesnej Polski tragedii narodowej. Przyszło nam obchodzić w dniach żałoby. Razem z uczestnikami uroczystości upamiętniających 70. rocznicę mordu katyńskiego dokonanego na polskich oficerach przez Związek Sowiecki czczę pamięć prezydenta RP Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki Marii, a także pozostałych ofiar sobotniej katastrofy lotniczej w Smoleńsku, wśród których jest 8 mieszkańców województwa śląskiego. Łączę się w bólu i modlitwie z ich rodzinami i bliskimi. Jestem przekonany, że dziś każde polskie serce jest napełnione smutkiem i bólem. Niechaj nasz ból ugasi myśl, że dzięki tej katastrofie prawda o stalinowskiej zbrodni sprzed 70 lat utrwali się w zbiorowej pamięci nie tylko Polaków, a ludzi na całym świecie. Wierzę także w to, że obecnie Katyń staje się symbolem pojednania między naszym a rosyjskim narodem. Z wyrazami szacunku Zygmunt Łukaszczyk, wojewoda śląski. Szanowni Państwo, miałem przed chwilą olbrzymią przyjemność i zaszczyt odczytać adres kierowany do Państwa od głównego wojewody śląskiego pana Zygmunta Łukaszczyka. Natomiast pozwolicie Państwo jeszcze na dwa słowa w imieniu wszystkich wojewodów naszego województwa. Mam okazję stać dzisiaj przed Państwem na ziemi szczególnej, w Będzinie, w powiecie będzińskim. 10 kwietnia miasto, powiat, ale również województwo śląskie straciło jednego z najwybitniejszych polityków i działaczy społecznych ostatniego dwudziestolecia. To wielka, niepowetowana strata. Chciałbym w tym miejscu w imieniu wojewody Łukaszczyka i swoim własnym na ręce rodziny, bliskich i wszystkich mieszkańców Będzina oraz powiatu złożyć najszczersze słowa kondolencji. Łączymy się z bólem z Państwem. Dziękuję bardzo.